Siemano widzu, Bartworkout z tej strony, kanał na sportowo. Jak już tu wpadłeś, zostaw suba, znajdź mnie na Instagramie i TikToku. Pokażę Ci, jak szybko zbudować formę, wyrobić niesamowitą siłę, determinację do treningu. Bardzo serdecznie Cię zapraszam. Wjeżdża pierwszy dzień kalisteniczny, pierwszy dzień w domu. Jakie wykonuję ćwiczenia, jak wygląda mój trening. Uważam, że to będzie nawet dobry format do prowadzenia z dnia na dzień. Co robię, jakie ćwiczenia wykonuję. Tak wszystko będziesz miał rozpisane, żeby te wszystkie ćwiczenia sobie gdzieś tam do swojego dziennika lub do swojego planu treningowego wdrążyć. Lecę z rozgrzeweczką i lecimy z tym treningiem. Moim aktualnym celem jest przysiad na jednej nodze i podciągnięcie na jednej ręce, więc w szczególności skupiam się na rozgrzewce stawu skokowego, mięśnia piszczelowego przedniego, dogrzania wszystkich stawów, czy to kolanowych, czy to łokciowych, barkowych, tak żeby nie nałapać kontuzji, stawy w nadgarstkach, palcach. A tak w ogóle to się obciąłem na łyso. Pozdrawiam wszystkich łysych, siemano. <laughs> I wracamy do rozgrzewki. Pamiętajcie, mordeczki, że im lepsza rozgrzewka, tym bardziej efektowny trening będziemy w stanie zrobić i oczywiście zmniejsza to ryzyko kontuzji. Przed docelowym treningiem zacząłem od swoich ulubionych ćwiczeń, jakich się nauczyłem, dwóch elementów, czyli handstand w staniu na rękach, pompki w staniu na rękach i muscle upy. Zrobiłem sobie dwie serie po 10 powtórzeń. Podaje nam 20 handstandów i 20 muscle upów na początek. I tutaj taka mała rada dla Ciebie. Jeżeli chcesz się doskonalić w elementach lub w skomplikowanych rzeczach, najlepiej jest je robić na początku, wtedy kiedy masz najwięcej siły. Dostałem troszeczkę temperatury, jestem fajnie rozgrzany. Po swoich ulubionych ćwiczeniach możemy zaczynać docelowy trening. Jeszcze łyczka wody i lecimy z tematem. Tak jak mówiłem na początku, moim celem są pistolety, przysiady na jednej nodze, więc wykonuję ćwiczenia typowo pod przysiad na jednej nodze. Jak widzisz, z tyłu mam ciężarek, który pozwala mi chwycić równowagę. Jeszcze nie jest to pełny pistolet, ale w miarę możliwości czasu mam nadzieję, że ten pistolet kiedyś siądzie. Wykonałem takich serii 5 po 5 powtórzeń na jedną nogę. Napisz w komentarzu, pod jaki ty element trenujesz, a może robisz takie same ćwiczenia, a może chcesz się nauczyć takich ćwiczeń, to gorąco zapraszam Cię do kontaktu. Po skończonej progresji w przysiadzie na jedną nogę z asystą ciężarka zakładam kamizelkę i robię pompki na podwyższeniu, w moim przypadku tu jest na krześle.
I mieszam je z ćwiczeniami przysiad zwany scyzoryk, gdzie praca czworogłowych mięśni uda jest bardzo potężna. Co za tym idzie? Mam nadzieję, że w przyszłości zaplusuje mi to w progresji do przysiadu na jednej nodze, a pompki na podwyższeniu i z obciążeniem dadzą mi siłę do elementów związanych z górną częścią ciała. Zrobiłem 4 serie po 10 powtórzeń, wykonując te dwa ćwiczenia naprzemiennie. Całość treningu będziesz miał podaną w opisie i na końcu tego filmu. Następnie ściągnąłem czapeczkę, ściągnąłem również kamizelkę i założyłem obciążniki 2 kg na jedną nogę i 2 kg na drugą nogę. Mając 4 kg podpięte pod nogi, zacząłem wykonywać press to handstand, ale na głowie, tak żeby wzmocnić swój odcinek lędźwiowy pod elementy typu planche i pompki na rękach w handstandzie. To ćwiczenie również wykonałem w 4 seriach po 5 powtórzeń, 2 serie z obciążeniem i 2 serie bez obciążenia. Po presach przeszedłem do następnego ćwiczenia, a były to wyprosty tułowia klęcząc na kolanach, ćwiczenie na nogi, scyzory. To ćwiczenie wykonałem w 4 seriach po 8 powtórzeń. Po wykonanym treningu posprzątałem wszystkie elementy treningowe i na dobicie postanowiłem sobie jeszcze zrobić trening kondycyjny w masce tlenowej, no i wszystko gra. Zakładam słuchawki i idę biegać. Trening domowy zajął mi 45 minut. Postanowiłem, że jeszcze 35 minut sobie pobiegam. Miałem na to czas, więc postanowiłem wyjść i działać.
Jeszcze zaczęło padać, ale to już jest powrót do domu, więc na półmetku. Jesteśmy chwilę później. No.
Już jest końcówka tego materiału. Zostaw lajka, suba i komentarz, jeżeli podoba Ci się format takich filmów. Czy będą poradniki? Oczywiście, że będą. Czy będą filmy motywujące? Oczywiście, że będą. Jeżeli chcesz więcej takich filmów dłuższych, tak? Widzieć, jak ja robię ćwiczenia, jak ja robię postępy, jak to wygląda, jak je wykonuję i co dokładnie robię, pod co trenuję, zapraszam Cię do oglądania tych vlogów, tych dni, tego typu filmów, tego typu formatu. Koniecznie odezwij się, czy Ci się to podoba, co byś chciał zmienić, żebym Ci coś więcej pokazał, czy może technikę, czy może czy błędy w danym ćwiczeniu lub w shortsach takie coś ogarnąć i po prostu w formie shortsów, ale we vlogach też chciałbym, żeby to gdzieś tam mniej więcej, no w każdym razie chciałbym, żebyś Ty, widzu, też, zarówno Ty nowy, jak i Ty stary widzu, który już jesteś na tym kanale, po prostu wypowiedział się, czy chcesz mieć taki format tych filmów. Bardzo dziękuję za aktywność na moim kanale, wszystkim Wam i dzisiejszy dzień to koniec.
Widzimy się w następnym dniu. Siemano! Całość treningu znajdziesz w opisie pod tym filmem. Zachęcam do subskrypcji i obserwowania tego kanału, żebyś był na bieżąco, mój drogi widzu. A jeśli chcesz poprawić swoją formę lub nauczyć się takich elementów, jak tutaj pokazuję, napisz na Instagramie, chętnie Ci w tym pomogę. Pozdrawiam i widzimy się w następnym dniu.